Oh, my mom is Dominican, Cuban, my dad is from Chile and P R, which means I'm Chile, Dominic, Rica. Sing. Oh.
Jesteś tym jednym na milion i oby to wszystko nam pykło. Nie lubię melanży, chyba że z tobą. Nie palę, chyba że z tobą. Leżę na plaży, ty leżysz obok. Masz moje słowo. Jest, jesteś tym jed... Jesteś tym jednym na milion i oby to wszystko nam pykło. Nie lubię melanży, chyba że z tobą. Nie palę, chyba że z tobą. Leżę na plaży. Świeżo tutaj jest. Jesteś tym jednym na milion i oby to wszystko nam pykło. Nie lubię melanży, chyba że z tobą.
Zaczekaj, nie pomijaj. Chciałem coś tylko tobie powiedzieć. Jest pięćset milionów kont na YouTubie i prawdopodobnie nie natkniesz się już na mnie. Ale nie proszę ciebie o łapkę, ani o suba, ale chciałem ci tylko podziękować za to, że obejrzałeś do końca. Zaczekaj, nie pomijaj.
Hello, my name is Marcelo.
Hello, I'm Kaká.
I'm Luka Modric.
I'm Mesut Özil.
I am Jose Mourinho.
My last name is Maldini.
João Felix.
Messi.
I am the GOAT.
Hello, my name is Marcelo.
Hello, I'm Kaká.
I'm Luka Modric.
I'm Mesut Özil.
I am Jose Mourinho.
My last name is Maldini.
João Felix.
Messi.
I am the GOAT.
Hello.
Would you let me lead you even when you're blind? In the darkness, in the middle of the night, in the silence, when there's no one by your side, would you call in the name of love? In the name of love. Would you let
Se me mojó la tarea. Pero qué casualidad que hoy que toca revisar tarea se le moja. A dirección se te moja la tarea.
Everybody tryna figure out your recipe. I'm just tryna get a piece, baby. I know that you wanna get crazy, crazy. Shorty, take it slow, then chitty chit.
Prima vista tanto per benino, si offre a far da guida per la città. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Prima vista tanto per benino, si offre a far
Co oni ci zrobili?
Spokojnie. Naprawili mnie.
Co oni ci zrobili? Co oni ci zrobili?
Spokojnie. Naprawili mnie.
Co oni ci zrobili?
Deixa de ser incubada que eles vão enlouquecer. Solta essa piranha que tem dentro de você. Essa, essa piranha, essa, essa piranha que tem dentro de, tem dentro de, tem dentro de você. Essa piranha, deixa de ser. Eu já sofri por amor, mas não sofro mais agora.
Quer foder com sem amor? Vem pra cá sem sentimento.
Na minha cama, joga essa vida na minha direção, piranha.
Wiem, że jeszcze będzie pięknie. Przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie chce nam zabrać szczęście. Uciszyć nam głos, my będziemy ponad to. O, o, o. Wiem, że jeszcze będzie pięknie. Przegonimy mrok, przegonimy. Wiem, że jeszcze będzie pięknie. Przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie chce nam zabrać szczęście. Uciszyć nam głos, my będziemy ponad to. O, o, o. Wiem, że jeszcze będzie pięknie. Przegonimy mrok, przegonimy. Wiem, że jeszcze będzie pięknie. Przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie chce nam zabrać szczęście. Uciszyć nam głos, my będziemy ponad to. O, o, o. Wiem, że jeszcze będzie pięknie. Przegonimy mrok, przegonimy. Wiem, że jeszcze będzie pięknie. Przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie.
To cały ja widzę cię w snach codziennie.
Wiem, że jeszcze będzie pięknie. Przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie chce nam zabrać szczęście. Uciszyć nam głos, my będziemy ponad to. O, o, o. Wiem, że jeszcze będzie pięknie. Przegonimy mrok, przegonimy. Wiem, że
To cały ja widzę cię w snach codziennie. To cały ja, proszę złap mnie za rękę.
Złapię cię mocno, choć jestem u góry, choć siedzi mi w głowie to wino i bzdury, które mu...
To cały ja widzę cię w snach codziennie. To cały ja, proszę złap mnie za rękę.
Złapię cię mocno, choć jestem u góry, choć siedzi mi w głowie to wino i bzdury, które mu...
To cały ja widzę cię w snach codziennie. To cały ja, proszę złap mnie za rękę.
Złapię cię mocno, choć jestem u góry, choć siedzi mi...
Messi versus Ronaldo. Subscribe for Messi. Like for Ronaldo. Messi versus Ronaldo. Sub Messi versus Ronaldo.
頑張れ頑張れ。
頑張れよ。
Gambare.
頑張れ頑張れ。
頑張れ。
頑張れよ。
頑張れ。
頑張れ頑張れ。
頑張れ。
頑張れよ。
頑張れ。
Yes, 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 yes. Ho, ho, ho.
Podnieś palec, jeżeli upuściłeś telefon na twarz. Podnieś palec, edycja ludzi głupich. Jeżeli podniesiesz więcej niż pięć palców, to znaczy, że możesz być głupi. Podnieś palec, jeżeli kiedykolwiek zakochałeś się w kimś tylko dlatego, że ta osoba ci się śniła. Podnieś palec, jeżeli kiedykolwiek dostałeś dwie jedynki tego samego dnia. Podnieś palec, jeżeli kiedykolwiek zapomniałeś klucza do domu. Podnieś palec, jeżeli nie możesz znaleźć pod tym filmem komentarza bez polubienia. Nie wysilaj się, to niemożliwe. Podnieś palec, jeżeli kiedykolwiek przewróciłeś się na schodach. Podnieś palec, jeżeli jesteś głupszy od pierwszej osoby, która wyświetla się po kliknięciu udostępnij, a później Messenger. Podnieś palec, jeżeli nie umiesz pływać. Podnieś palec, jeżeli kiedykolwiek niechcący napisałeś wiadomość do niewłaściwej osoby. Podnieś palec, jeżeli nie umiesz jeździć na rowerze. Podnieś palec, jeżeli kiedykolwiek wszedłeś do jakiegoś pokoju i chwilę później zapomniałeś, po co tam jesteś. Podnieś palec, jeżeli upuściłeś telefon.
S T W U zamknie.
Proszę dopisać mnie do rachunku pana Moneta.
Jeszcze raz, na jakie nazwisko?
Vincent Monet.
A kim ty? Przepraszam bardzo, dziewczynko, jesteś? Jego nową asystentką? Masz identyfikator?
Ja?
Czy masz identyfikator, się pytam?
Nie, bo...
To jak to sobie wyobrażasz, tak bez identyfikatora?
Nie mam identyfikatora, bo ja tu nie pracuję, ja...
Ach, nie pracujesz? I chcesz dopisać się do rachunku pana prezesa? Przepraszam bardzo, ale z jakiej racji?
Dajże jej coś powiedzieć, kobieto.
No przecież słucham, tak?
Gdybyś słuchała, to dałabyś wysłowić się pannie Monet, czyli siostrze prezesa.
Proszę dopisać mnie do rachunku pana